I wystartowały dziewczęta w biegu na 1000 metrów. W biegu na 1000 metrów mamy Julię Błażejewską z Żaka Pyrzyce, Izabelę Rak z MKL Szczecin i Maję Lemańską z MKL Szczecin. A w biegu na 1500 metrów mężczyzn zwyciężył Radosław Zając z MKL Szczecin, czas 4:11.95. Za nim finiszował Przemysław Barański, MLUKS Trzebiatów 4:32.81. Trzeci Adam Sobótka, MLUKS Trzebiatów 5:02.11 i czwarty Szymon Bator, MKL Szczecin 5:15.71. Na prowadzeniu Izabela Rak, MKL Szczecin, za nią Julia Błażejewska, Żak Pyrzyce. Na trzecim miejscu Maja Lemańska, MKL Szczecin i za ostatnie 100 metrów zostało.